Porozumienia.
To prawda.
Ta, jasne. To może wytłumaczysz nam, co się wydarzyło następnej nocy.
Rozdzielenie się było pomysłem Dona.
Przypuszczałem, że po mieście kręci się więcej potworów. Musieliśmy wiedzieć, ilu ich jest, więc jedynym logicznym posunięciem było rozdzielenie się. Dzięki temu mogliśmy pokryć większy teren.
To była decyzja drużyny, więc nie rozumiem, dlaczego musiałeś założyć kostium nocnego strażnika, Raf.
Glejaj.
Byłem sam, a kiedy jestem sam, wolę wcielać się w nocnego strażnika. W ten sposób czułem się swobodnie.
W ten sposób czułeś się jak łysy gej.
Kiedy jestem nocnym strażnikiem, nikt nie może mnie powstrzymać.
Fail.
Kiedy jestem nocnym strażnikiem, nikt nie może mnie powstrzymać.
No jeszcze monetki nie wziąłem.
Mam nadzieję, że Winters będzie gotowy. Ten kostium jest świetny, ale wszystko mnie w nim swędzi.
A co ma robić? Oglądaliście wczoraj, yy, albo kiedy wy to będziecie ten filmik oglądać? Nie zadzieraj z fryzjerem?
Brać go!
Co to w ogóle miał być za film?
No, no, to chyba nowojorski zjazd frajerów.
Nie, to nowojorski zjazd neptyków. A tak w ogóle to już zbliżamy się do końca gry. Bo to już jest chyba dwunasty poziom? No mniej więcej. A no tak, nie mogę pójść dalej.
Nieźle!
No, a to ham, już mnie dwa razy walili.
A ja się właśnie rozgrzewałem.
No i co, masz problem? No, zrypałem się.
Buja!
No, znowu. A tak po ścianie chyba nie wbiegnę.
Nadchodzi Johnny!
No. O, wylazłem.
Te pajace nie miały ze mną szans. Dobra, zobaczmy, co jeszcze mamy w menu.
Mm, więcej pajacy, pewnie. Nie? To będą chyba smoki.
Buja!
Tu zaraz... Teraz.
Czarne aligatory. <laughs> Wy się nigdy nie nauczycie. Teraz ja tu rządzę. I mówię, że najwyższy czas was zamknąć.
Ha, ha! Nieźle!
Tylko dwóch? Mm, trzeci. Jeden.
Ha, ha!
Jak będzie pięciu, to użyję wtedy tego. Raz, dwa... O, teraz mogę użyć, bo jest ich trochę więcej. I możliwe, że to już ostatnia fala. O, akurat pięciu. No i ostatnia fala. Jak miło.
Co teraz knują?
Yy, kupić placki?
Tak, trafiłem w sam środek siedliska szkodników. Chcecie mnie dorwać? Co? No to spróbujcie!
A! Nieźle!
No to taki fajny bajer, mogę ich wyrzucać.
Dobra, wkurzyłem się. A poza tym nie mam czasu na jakieś pierdoły typu aligatory.
Ja!
Mm, tylko dwóch. O, trzeci. O.
Nieźle! Co mogę powiedzieć? Jestem gorący! Nie mam czasu na kąpiele w lawie.
No ja też nie mam.
Od razu lepiej.
Buja!
Bo tam robiło się odrobinę za ciepło.
Nieźle!
No i lecimy dalej. Byle mieć jak, najwie-, jak najlepszy czas i żeby odcinki były jak najkrótsze i żeby naj-, jak najszybciej się wrzucało na internet, oczywiście. <laughs> Znowu zgubiłem t-, wątek do rozmowy. No, jak już mówiłem, to ta misja, ta, ta misja, ta gra będzie miała jeszcze z jakieś trzy,
Dobra, robi się ciekawie.
Buja!
cztery odcinki takie główne i może jakieś dwa takie dodatkowe. Jak on mógł się tego nie złapać?
Niemożliwe!
Dwa takie typy, pokażę wam, yy, wyzwania, ale niekoniecznie je przejdę. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, bo mogą być takie dość trudne. Bo one są na czas taki określony, że jak się nie przejdzie w danym terminie, to się nie zalicza wyzwania. O, coś innego już nie aligatory. Teraz mamy stopy. O, mało ich, jak miło. Ninja! Na dół? To ja sobie pobiegnę po ścianie. Nie, to już szybko spadł.
Nieźle!
W sumie to miałem... Wow! Mały pożar. Yy, albo mi się wydaje, albo mi się wydaje.
Buja!
Szefie, wejście jest zablokowane. Nie ma szans, byśmy się przedostali.
A... Nie, zaraz tam lecimy. Nie, nie do... Nie, zaraz tam. Mm.
Poza tym ogień w środku narasta. Kiedy metal zacznie się topić, cały budynek zapewne się zawali.
To tu metal się topi? O kurwa. O, pies.
Tak, wejście jest zablokowane, ale chyba tylko przednie. Ja już myślałem, że tu walka będzie. Jak mi, jaka mi, jakie miłe zaskoczenie, że nie było.
Nadchodzi Johnny!
Ale pewnie zaraz będzie, bo tu akcja, tak mi się wydaje przynajmniej, że zaczyna robić się monoton i fight.
Buja!
Mogłem się domyślić. Kiedy coś płonie, stopy muszą być w pobliżu.
O, kolejny taki lag mały.
Nieźle!
To znaczy, że już nagraliśmy trzy przecinek dziewięć giga. O, dowódca. No jest gorszy od Shreddera, albo taki jak Shredder.
Nieźle! A! Nadchodzi Johnny!
O kurde, dużo ich.
Haha! Nieźle!
No padają jak muchy. Na dwóch nie szkoda tracić.
Nadchodzi Johnny!
Ilu tu w ogóle jest? No cholera. <laughs> Nie miał cela. Nie miał momentu. Koniec?
Wygląda na to, że sam będę musiał się tym zająć.
No, jak już mówiłem yy, kiedyś tam. Bardzo yy, zły tu jest yy, dubbing. Nie tam, nie tam.
To niemożliwe!
Normalnie to było najgłupsza rzecz, jaką mogłem zrobić. W ogóle tak zrobić to chyba mogłem tylko ja.
Nieźle!
Hmm. Ciekawe, dokąd to prowadzi.
A na chuj ci to wiedzieć. Dokądś tam prowadzi. Jaki fuks? What?
Zobacz, do czego mnie doprowadziłeś!
Przecież się złapał i skoczył.
Hmm. Ciekawe, dokąd to prowadzi.
Buja!
Hmm, ciekawe, kiedy będzie koniec tej misji. Aha, chyba wiem. Przy takiej tyciej, tyciej restauracji...
Nieźle!
Aha, mogłem zejść po prostu po drabinie. No trudno.
Buja! Nieźle!
Hmm. O czym by tu gadać?
Muszę zainstalować sobie jakiś radar w tym hełmie. Przez tę mgłę nic nie widzę.
Jaką mgłę? Ja tu widzę wszystko, ale że ty jesteś jakiś taki niepełnosprytny. O, koniec misji, albo połówki.
Buja!
No może nie, połówki nie. Ale jeżeli dobrze pamiętam, to to zaraz będziemy innym gościem.
Mogłem się domyślić, że wy półgłówki jesteście w to zamieszani.
Że zaraz będziemy Leonardo DiCaprio. Albo Da Vinci. Padają kolejna czwórka. Ja już myślałem. Chciałem cię z buta wziąć.
Nieźle!
Padaj szybciej, nie mam czasu na głupoty. Akurat na samochodzie. Gin śmieciu.
Nieźle!
Szefuncio? Nie, jednak nie.
Nadchodzi Johnny!
Jeszcze będzie taki silniejszy koleś. Na niego se zachowam... No to.
Nieźle!
No ile ich to jeszcze jest? No, co jest? A, wkurzyłem się na nich.
Co tym razem knujecie? Nieważne, już po was. Chyba udało jej się uciec. Macie szczęście.
Mieliśmy wejść? By wyjść? Nie. A, otworzyli mi drzwi.
Jeszcze nie widziałem tak wielkich karaluchów jak w tym barze. O nie, nie ma mowy. Ugryź mnie, pajacu.
Jezus, ma to robisz?
Nieźle!
Nie, to już chyba będzie koniec. Abym dostał, gdybym tego nie zrobił, prawdopodobnie.
Buja!
O, koniec misji.
Jesteście zbyt wolni. Jesteście żałośni.
Dokładnie, jesteście zbyt szybcy, jesteście żałośni. Nie, zaraz, chyba coś nie tak. O, jaki czas, a plus. Mam osiem monet, mam osiem monet. Nawet nie wiem, kiedy ja je zbieram. pięćdziesiąt pięć. No i stop klatkę robimy.